Świętego Andrzeja Apostoła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza mamy przedziwny dialog między Bogiem a jego sługą. Kim jest sługa? Czy to jest cały naród Izrael? Czy to jest jakaś tajemnicza postać, która jest powołana do specjalnego zadania? W tym dialogu dowiadujemy się, jak bardzo sługa czuje się słaby, czuje się, można powiedzieć, niegodny albo nie, niewłaściwy do pełnienia tej funkcji, którą ma. Mówi, ja próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Jest w pewnym sensie w tym zdaniu taki, takie poczucie bezradności, które czasem jest w nas księżach, które jest czasem w rodzicach, czasem jest w nauczycielach, że, że męczysz się, tłumaczysz, starasz się, a nie widzisz owoców, a nie widzisz efektów. Chodzisz trzy lata jak Jezus po tej ziemi, nauczasz, czynisz cuda, a jednak ludzie cię opuszczają w momencie krzyża. Opuszczają cię w momencie Golgoty. Na próżno się trudziłem, na nic zużyłem me siły. I wtedy, kiedy przychodzi taka bezsilność, takie poczucie, że, że to wszystko jest bez sensu, wtedy w to wchodzi Bóg. Wchodzi Bóg, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. To nieludzkimi myślami, nieludzkimi kategoriami musimy mierzyć, możemy mierzyć to, co robimy. Musimy zostawić Bogu, zrobić wszystko, co, co do nas należy, a resztę zostawić Bogu. Chociażby jak Cyprian Kamil Norwid, który przecież umiera w takim stanie, że mógłby powiedzieć, po co ta poezja, na nic pisałem, nie zostałem zrozumiany, nawet nie mam pieniędzy na pogrzeb. A jednak przyjdzie pokolenie, które zrozumie, przyjdzie pokolenie, które doceni, przyjdzie pokolenie, które nawet zarobi na tym, na czym ja nie zarobiłem. Robić swoje w życiu, nie patrzeć na natychmiastowe owoce i zostawić wszystko Bogu, żebyśmy tylko sumienie mieli spokojne. O resztę zatroszczy się Pan Bóg. Jeśli chodzi o psalm, zaczyna się on od słów, że niebiosa głoszą chwałę Boga. Co to jest chwała? Kawot, chwała, splendor, blask. To jest ciężar. Jeśli jest ciężar, to jest coś, co jest wartościowe. Bo im jest cięższe na wadze, tym więcej kosztuje. Więcej złota, więcej srebra, więcej jedzenia, kosztuje więcej. Kawot, chwała to jest taki widzialny, widzialny znak niewidzialnej wartości Boga. Bóg jest niewidzialny, Bóg jest niewidzialny, ale są pewne rzeczy widzialne, byśmy powiedzieli, niebiosa, ziemia, przyroda, świat cały, jego cuda, to jest widzialne. I cała przyroda mówi o Bogu, jaką On ma wartość, jaki On jest bogaty, jaki On jest niesamowity.
Cały problem nieraz nasz polega na tym, że my bogactwo widzimy w ludziach, bogactwo widzimy w sobie, bogactwo widzimy w bogactwie, a, a Boga uważamy za nic, za śmieci, za kogoś staromodnego, niepotrzebnego. Bóg jest chwałą, Bóg jest glorią, Bóg jest doksą, Bóg jest, Bóg jest wartością, która absolutnie przewyższa wszystko, cokolwiek jest możliwe. Jeżeli to się w życiu odkryje, jeżeli to się w życiu doświadczy, chociaż, chociaż rąbek tego, to człowiek, to człowiek nigdy, nigdy, nigdy nie będzie chciał to, tego zostawić. Jak znajoma, która opowiada o, o momencie swojej pierwszej komunii, że doświadczyła takiej miłości, takiej bliskości Boga i takiego przekonania, że chciałaby całe życie być tak szczęśliwa, że to zostanie w niej, że to zostanie w niej na zawsze. Ewangelia opowiada o powołaniu Andrzeja. Jezus przechodzi obok Jeziora Galilejskiego, powołuje, powołuje Piotra, powołuje Andrzeja, potem powołuje Jakuba i Jana. I tak po ludzku można sobie zadać pytanie, przecież Andrzej został powołany jako drugi razem z Piotrem, albo nawet jako pierwszy razem z Piotrem. Dlaczego więc nie należał do tej trójki najbliższych? Dlaczego znalazł się na czwartym miejscu, można by powiedzieć? Bo i na Górze Przemienienia, i w Ogrójcu Jezus bierze tylko trzech, Piotra, Jakuba i Jana. Andrzej wydaje mi się często taką, taką postacią, która jest blisko podium albo blisko tej najbliższej trójki. Taką osobą, która, która była na początku, ale tak naprawdę nie należy do najściślejszego grona i musi w pewnym sensie odnaleźć swoje miejsce, jakby zrozumieć to, że, że to nie jest tak, że coś my chcemy, będzie po naszemu, albo to nie jest tak, że logicznie wydawałoby się, żeby on należał do trójki. Nie. Być w cieniu mocniejszych, być w cieniu silniejszych, być w cieniu w pewnym sensie bardziej odznaczonych, to jest jakaś jego rola i to też od niego się możemy nauczyć. To nic, że nie zostałeś wybrany, to nic, że nie, nale- nie jesteś przewodniczącym, to nic, że nie jesteś szefem, to nic, że jesteś prezesem. Tak naprawdę może twoje powołanie jest powołaniem Andrzeja. Robisz to, co do ciebie należy, a już Bóg decyduje o tym, kto ma być mu najbliższy, kto ma być troszeczkę dalej, a kto ma pełnić inną funkcję. Zaufać Bogu, zaufać Bogu w tej naszej ludzkiej chwale, że, że On rozdziela nas tak, jak sam chce i tak, jak uważa, jest dla nas najlepsze. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.